Żoliborska Szkoła Boksu, dawno nie oglądana na bokser.org, Ewa Brodnicka jest z nami. Witaj serdecznie, Ewa.
Witam serdecznie. Dlaczego dawno? No, na konferencji przed Polsat Boxing Night już byliście.
No tak, mnie nie było i aż mi się od razu w głowie
<laughs> Dokładnie, także tęskniliśmy. <laughs>
miałem inne sprawy na głowie. <laughs> Ewcia, no nie, my długo nie rozmawialiśmy, to fakt. Teraz jest walka 13 maja, tak?
Tak, 13 maja w Częstochowie.
Dobra data, Częstochowa też fajne miasto. No muszę o takie standardowe pytanie o przygotowania zapytać.
Znaczy jakie? <laughs> Tak, 13 maja Częstochowa, moja 13. walka, 13 maja i jestem przekonana, że to będzie moja szczęśliwa liczba. Wielu kibiców do mnie pisze, że mają tego dnia urodziny albo, nie wiem, jeden dzień przed, albo tak, albo jeden dzień, nie, no trochę więcej, jeden dzień przed albo jeden dzień później i mam im sprawić prezent, zdobyć ten pas i to będzie dla nich duża frajda i właśnie prezent na urodziny.
13.
Przygotowania dzieliłam w Niemczech, czas w Niemczech, jak również czas w Polsce, tutaj w Warszawie, w Żoliborskiej Szkole Boksu i również przygotowanie fizyczne no, w dwóch różnych klubach z Przemysławem Kantorowskim, a w Niemczech z Dominikiem Junga. Sparowałam w Szwecji.
No właśnie, pogadamy za chwilę o sparingach w Szwecji i o przygotowaniu w Niemczech. Ja bym tutaj się chciał skupić na razie o przygotowaniach w Polsce, trochę z Przemkiem, z Jackiem. Jacek mówił o tym, że poprawiacie, stawiacie bardzo na poprawę giętkości, gibkości, uników, amortyzacji ciosów.
Nie wiem, o co mu chodziło z tą amortyzacją ciosów.
To może, wiesz, chodzi o...
Ja nie chcę w ogóle żadnych ciosów przejmować. <laughs> Nie chcę ich amortyzować głową. Nie no, żartuję. Tak, robimy różne ćwiczenia, które mają poprawić balans tułowia, jak również pracę na nogach. Także to są różne ćwiczenia nowe, które mają uruchomić właśnie lepszą pracę nóg, lepsze zejścia z linii ciosu. No i oczywiście sparingi tutaj z chłopakami w Żoliborskiej Szkole Boksu, które nie są łatwe, ale naprawdę bardzo owocne.
Już kilka lat boksujesz i uważasz, że da się zmienić troszkę ten balans? Jak ci się to wychodzi? Jak czujesz to?
Da się zmienić. Wiesz, ja przywożę też fajne ćwiczenia. Jacek wymyśla, jak również przywożę z Niemiec fajne ćwiczenia. I jak się te ćwiczenia powtarza tysiące razy na treningach, to to ci potem wchodzi w nawyk. A ja bardzo szybko łapię nawet pewne głupoty, które się <laughs> nauczę, że tak powiem, więc trzeba uważać, czego mnie się uczy, bo ja to bardzo szybko właśnie przynoszę do ringu.
No to w sumie dobrze, bo wiesz, bokserzy to pewne rzeczy już mechanicznie robią, tak? Tego się nauczyli i jakby nie przyswajają. To jest...
Jest taka blokada, wiesz, do zmian i ja często też coś takiego miałam, że nie, to w ogóle mi nie wychodzi, taka frustracja się pojawiała w moim przygotowaniu. No i miałam tam różne spięcia właśnie z Dominikiem w Niemczech, natomiast przedyskutowaliśmy to i pięściarz nie może zostać w jednym miejscu. Okej, fajnie ci coś wychodzi, ale musisz się uczyć nowych elementów, nawet jak ci nie wychodzą, to trzeba je próbować i być może to wyjdzie. Oczywiście szlifujemy to, co mamy już dobre, jakąś bazę, natomiast muszą być nowe elementy, no bo inaczej jest się łatwo czytelnym dla przeciwnika.
No właśnie, twoja najbliższa przeciwniczka, Jacek też o tym wspominał, dysponuje mocnym uderzeniem. Te przygotowania są jakoś specjalnie pod tą przeciwniczkę?
My zawsze przygotowujemy się pod przeciwniczkę taktycznie. Wypisujemy jej mocne strony, jak również słabe strony i staramy się tak dopasować przygotowania, aby wyeliminować jej plusy. Także wiemy, w czym Irma może mi zagrozić, ale też wiemy, w czym jest słabsza i jak mogę ją ograć taktycznie.
A w czym twoim zdaniem jest słabsza?
Jest na pewno ode mnie wolniejsza, mniej dynamiczna, jak również bardziej czytelna na nogach. Jej ataki są, można powiedzieć, cały czas w linii prostej.
Dużo się mówiło, ja słyszałem też takie opinie, że tak naprawdę 80% boksera to jest szybkość na nogach, właśnie poruszanie się na nogach.
Tak.
Zgadzasz się?
Zgadzam się, nogi są bardzo ważne, równie ważna jest też głowa, natomiast wszystkie, jakby każdy cios wychodzi od nóg i każdy ruch to jest połączenie najpierw nóg z rękami.
Dodatkowe zamieszanie, jeżeli chodzi o Polsat Boxing Night, tak? Troszkę cię rozprasza, no bo to jednak wiesz, no masz w głowie dwie walki, wiesz o tym, że ta walka na Polsat Boxing Night jest bardzo, to jest promocja, tak? Dobra gala, najlepsza w Polsce oprawa i tak dalej, i tak dalej, duże wydarzenie bokserskie w kraju. Nie przeszkadza ci to troszkę mentalnie?
Nie, absolutnie mi to w ogóle nie przeszkadza. W tym momencie i wyłącznie skupiam się na walce 13 maja. Oczywiście z tyłu głowy i jak się pojawiają pewne elementy promocyjne już tej gali 24 czerwca, oczywiście, że wtedy myślę o tej walce, natomiast teraz już pozostało tylko 2 tygodnie do mojej najważniejszej walki w karierze o Mistrzostwo Świata i praktycznie nic nie jest w stanie mnie zdekoncentrować. Jestem w pełni skupiona tylko i wyłącznie na Irmie.
No, to jesteś taka zawzięta dziewczyna, jak już sobie coś wbijesz do głowy, to nie odpuszczasz.
Grzeczne dziewczynki nie idą do boksu, nie no, żartuję. Oczywiście tak, no trzeba być bardzo zawziętym, mieć uparty charakter, no bo często ci wiele rzeczy nie wychodzi w boksie i nie można się poddawać.
No, poza tym wszyscy wiemy, to nie jest łatwy sport.
Nie, nie jest łatwy <laughs> sport. Nie jest łatwy sport, jeszcze nosa nie miałam złamanego, ale no, ciężkie są przygotowania, szczególnie kiedy, wiesz, trzeba sparować 10 rund, często to jest sparing po sparingu, jeden dzień po drugim, wymieniają się sparing partnerzy, ktoś jest bardziej świeższy od ciebie, szybszy. Przygotowania moim zdaniem są najbardziej trudne, a już ta sama walka, wiesz, ten tydzień... Tak, radość, bo to już tak naprawdę możesz się zaprezentować kibicom. Już ten tydzień, prawda, jest takiej odświeżenia jakby całego organizmu, zresetowania się i wychodzisz naprawdę w 100% przygotowany do walki.
A wiesz co, ja tak swoją dygresję dorzucę, bo miałem okazję być wczoraj w S4. Tam przygotowuje się Juras, Tybura Marcin, Daniel Omielańczuk, mnóstwo innych zawodników związanych z MMA i miałem okazję popatrzeć trochę na ten trening. Wyszedłem z tego treningu i wtedy tak pomyślałem, kurczę, naprawdę, jaki to trzeba mieć ciężki charakter, znaczy twardy charakter, żeby taki ciężki trening wytrzymać. To samo jest też, jeżeli tyczy się bokserów. Nie każdy wytrzymuje taką presję. Po pierwsze, ciśnienie w głowie jest zawsze, trzeba sobie z tym poradzić, a poza tym do tego ciężki trening. No niewielu ludzi sobie z tym poradzi.
Nie, dokładnie, to trzeba mieć bardzo silną psychikę, no bo w tym sporcie jak przegrywasz, to naprawdę w pełni słowa tego znaczeniu, dlatego że no, boli cię głowa, możesz zostać znokautowany, może ci ktoś złamać nos i tak naprawdę po przegranej ktoś odbiera ci kawałek twojej duszy, kawałek twojej dumy. To nie jest zwykły mecz, czy koszykarski, czy piłkarski, gdzie na następny dzień możesz grać kolejny mecz, czy...
No to się chłopaki teraz z piłki nożnej obrażą.
Nie, no oczywiście oglądam mecze, ale wiecie, o co chodzi. No po prostu tutaj wchodzisz i naprawdę się obrywasz po głowie, po ciele i jak przegrywasz, no to jednak ktoś ci po prostu odbiera kawałek czegoś pozytywnego. To nie jest zwykła przegrana, a jak zwyciężasz, to jest moim zdaniem to, wiesz, jakby bardziej podwójne zwycięstwo.
Nie ma nic piękniejszego.
Niż zwycięstwo, nie ma nic piękniejszego. Naprawdę wtedy już się nie liczy nic, jak już jest ta ręka w górze, jest ten pas, jak się patrzę już później z perspektywy czasu, jak były ciężkie przygotowania, to przekreśla, to zwycięstwo przekreśla wszystkie trudy.
Zmęczenia i tak dalej. Pewnie hejterzy nasi ulubieni napiszą co innego, także ich pozdrowimy od razu.
W ogóle ja się tym nie przejmuję. Piszcie, co chcecie, dajcie spokój. Kto normalny pisze, wiesz, cały czas jakieś negatywne komentarze. Ja uważam, że wiesz co, ja w życiu nie napisałam żadnego hejtu, na nikogo, naprawdę. Natomiast no, jeżeli jest taka potrzeba, to okej, dla mnie to jest tylko paliwo, także zabierajcie się za klawiaturę, na dwa komputery.
Nie, teraz już chyba spokojnie jest troszkę, nie? Ja nie śledziłem, nie miałem okazji tego.
Śledzę, ale wiesz co, to jest jakby, to jest śmieszne, bo do mnie czasami, wiesz, no dochodzą jakieś tam komentarze, bo na przykład, nie wiem, no mama się przejmuje, czy jakaś koleżanka, ale to są takie, no wiesz, no na przykład, że nie wiem, że jestem brzydka, no dobrze, no nie każdemu muszę się podobać.
Nie każdy może być ładny.
Nasze ładniejsze dziewczyny w domach. <laughs>
Ewcia, w takim razie skupmy się na tym 13 maja.
No skupmy się na boksie, chociaż wiesz, nieważne jak ja bym wyszła na ceremonię ważenia, nieważne jak bym zaboksowała, to i tak za każdym razem kobiety w sporcie są komentowane, czy jest, wiesz, czy jest ładna, czy jest brzydka.
Tak.
Za każdym razem są takie seksistowskie komentarze.
No nie unikniesz tego, tak? A nawiązałaś do ceremonii ważenia, też miałem o to zapytać, czym nas zaskoczysz, bo to jest jednak wyjątkowa ceremonia ważenia.
Zaskoczę Was limitem wagowym. <laughs> Zmieszczę się w limicie wagowym, najmniejszym do tej pory w mojej karierze. <laughs>
I nic więcej nie zdradzisz. Dobra, w takim razie czekamy niecierpliwie na walkę. Mam nadzieję, że będziemy mogli zaraz po walce porozmawiać. No i będziemy się przygotowywali też do Polsat Boxing Night. Będziemy o tym rozmawiać.
Okej, zapraszam serdecznie na galę do Częstochowy 13 maja. Naprawdę będzie się działo, obiecuję, noc pełną wrażeń.